Dzień dobry, nazywam się Radosław Waśkiel i dzisiaj chcę Wam pokazać, jak składać zamówienie na fronty przy pomocy naszej platformy zakupowej. Przechodzimy na stronę platformy center myślnik mebel dwadzieścia cztery kropka p l. W prawym górnym rogu mamy zaloguj. Ważne jest, abyście zarejestrowali się na naszej stronie, ponieważ wszystkie Wasze indywidualne zniżki w naszym systemie rozliczeniowym będą automatycznie przypisane do tego, do Waszego konta internetowego, które założycie. Jak już macie konto, wpisujecie dane, zaloguj się, jesteście zalogowani. Druga zakładka od lewej strony, konfiguratory. A wybieramy. Strona się załadowała, mamy tutaj nasze konfiguratory, klikamy fronty. Teraz ładuje się baza wszystkich naszych frontów. I teraz tak, mamy okno do składania zamówienia, mamy tutaj nazwę własne zamówienia, możesz tu wpisać nazwę zamówienia, żeby później było łatwiej ją odnaleźć. Może to być imię klienta bądź adres. W polu uwagi wpisujecie informacje, jakie macie do danego zamówienia. Przechodząc niżej macie pole materiał. Klikacie na folder z materiałem. Macie tutaj po lewej stronie szybkie wyszukiwanie. Bardzo przydatne, jeżeli wiecie tylko, jaki typ frontu macie, a nie pamiętacie numeru, więc możecie sobie na, tutaj na załączonych obrazkach przejrzeć. Ewentualnie, jeżeli macie numer w prawym górnym rogu wyszukiwarka, wpisujecie numer frontu i wybieracie. E, teraz tak, podajecie wymiary frontu, które Was interesują, długość, szerokość, ilość. W polu opis podajecie opis, który będzie na etykiecie. Jeżeli klikniecie dodaj pozycję w lewym rogu, automatycznie utworzy Wam następny wiersz z frontem, który był wyżej. Czyli w naszym przypadku będzie to czarny front. Wpisujemy następną pozycję i znowu. Jeżeli pole będzie puste, tak jak mówiłem, to na etykiecie nie będzie żadnej dodatkowej informacji. W jednym zamówieniu możecie dodać kilka rodzajów frontów. Czyli mamy tutaj wybrany czarny front, klikamy na folder. Powiedzmy, że w tym zamówieniu chcę jeszcze dodać fronty Vetro. Wybieram sobie. Wpisujemy. I dodaję następną pozycję. Tak jak mówiłem wcześniej, zaciąga ostatnio wybieraną.
I teraz tak, mamy całe zamówienie. Ważne jest dla ułatwienia wprowadzania zamówień omówienie tych tutaj na dole dodatkowych pól. Będą dla Was pomocne w przyszłości. W lewym górnym rogu mamy zaznacz, oznacz pozycję, czyli zaznaczamy całe nasze zamówienie. I teraz idziemy. Pierwszy z prawej, zmień materiał dla zaznaczonych pozycji. Jeżeli to wybierzemy, możemy automatycznie zmienić materiał dla wybranych pozycji. Nie musimy przepisywać tych zamówień, tylko on nam automatycznie zmieni materiał. Następne pole jest to zmień strukturę dla zaznaczonych pozycji. Jeżeli w takim przypadku jak ten wybraliśmy z płyty unikoloru na płytę drewnopodobną, niektóre pozycje, jak widzimy tutaj w polu S, co oznacza strukturę, mają ją niezaznaczoną. Więc ważne jest, żeby wymusić zaznaczenie, żebyśmy mieli fronty zawsze po, po pierwszym wymiarze, bo jeżeli nie zaznaczymy tego pola, fronty ułożą się dowolnie przy cięciu, a tego byśmy nie chcieli. Pole kosz, czyli anulujemy, usuwamy wszystkie pozycje z zamówienia. Importuj pozycje z innego zamówienia. Jeżeli wcześniej złożyłeś już u nas zamówienie, klikając tutaj i podając numer swojego wcześniejszego zamówienia, możesz zimportować do tego zamówienia poprzednie. Klikając tutaj importuj formatki, możecie zaczytać plik C S V do tego zamówienia. Ewentualnie możecie taki plik wyeksportować od nas z konfiguratora do siebie na dysk. Mamy tutaj następne pole, jakim jest importuj z zestawu. Jeżeli macie wcześniejsze zestawy zapisane, możecie je dodać do tego zamówienia. Wybieramy sobie jakiś przykładowy, klikamy wstaw i widzimy, że one do, do, dopisało mi do tego mojego zamówienia resztę formatek z innego. I mamy tutaj ładnie opisany, opisaną nazwę, z jakiego to jest zamówienia. I tutaj jak klikniemy zapisz zestaw, możemy dodać zestaw do wcześniej widzianej listy, dodając nazwę i klikając dodaj do zestawów. I teraz tak, jeżeli mamy wszystkie formatki wprowadzone, klikamy przelicz. System teraz optymalizuje zamówienie i przeliczę wszystko. Mamy tutaj podsumowanie, ale sobie na przykład przypomnieliśmy, że do, tych, do, do, do niektórych z tych pozycji chcemy zrobić otwory. Nic się nie dzieje, póki nie wyślemy tego zamówienia przyciskiem dodaj do koszyka, który jest w prawym górnym rogu, prawym dolnym rogu. Yy, możemy wszystko jeszcze edytować. Klikamy tutaj w polu C N C i wchodzimy dodaj operację. Możemy zrobić nawierty pod uchwyty, pionowe bądź poziome.
Klikamy wstaw i nam pokazuje, gdzie, jak będą rozmieszczone uchwyty. Oczywiście wszystko możemy tutaj edytować. Klikamy na zębatkę, zmieniamy pozycję, rozstaw, pod jakie uchwyty to ma być. Jeżeli zrobimy sto dwadzieścia osiem, widzimy po lewej stronie tutaj, że wizualizacja nam się zmieni, pokazuje, jak to będzie zrobione. Następną operacją niech będzie uchwyt pod U K W sto pięć. Klikamy wstaw. Widzimy tutaj, jak operacja będzie wyglądała. Dodajemy następną operację, powiedzmy zawiasy. Wybierzmy sobie front prawy i widzimy też tutaj pojawia się nam dana operacja. Puszki standardowo są robione sto od góry, sto od dołu, więc jeżeli byście chcieli to zmienić, klikacie na zębatkę, wpisujecie wymiar, jaki potrzebujecie. W naszym przypadku weźmy sobie sto czterdzieści. Oczywiście wszystko tutaj jest na bieżąco aktualizowane na podglądzie. Klikamy OK, zapisz. I w takim zamówieniu musimy pamiętać, żeby jeszcze raz je przeliczyć. Automatycznie tutaj nam przelicza znowu, znowu zlicza metry i usługi w tym, w tym, w tym razem będą już dodane. I widzimy tutaj płyta, metry, frezowanie, wiercenia i wiercenia pod zawiasy. Jeżeli zamówienie się zgadza, klikamy dodaj do koszyka w prawym dolnym rogu. Potwierdzamy. Teraz system nam to wszystko ładuje ładnie do koszyka. I tutaj mamy nasz koszyk. W tym koszyku są fronty. Możemy też do takiego zamówienia dodać formatki, blaty bądź okucia dostępne u nas na stronie, stanowi to żadnego problemu. Opcje dostawy. Wybieramy dostawę, w jakim oddziale odbieramy to zamówienie. Możemy wybrać sobie jeden z, z dowolnych tutaj widocznych oddziałów. Ewentualnie możemy takie zamówienie wysłać do naszego klienta, żeby nie taszczyć się z tym i nie, nie wozić, więc wybieramy przykładowo paletę, wybieramy formę płatności przelew, klikamy zamawiam. Twoje dane, czyli dane klienta, nasze dane adresowe, gdzie mamy to wysłać. Jeżeli uzupełnimy pola, zapoznamy się z regulaminem, podsumowanie i klikamy tylko jeszcze potwierdzam zakup w prawym rogu. I zamówienie jest już wysłane do realizacji.